Siemaneczko, część druga odcinka czwartego. Jak widzicie, śmigłowiec rozłożony. Wszystko sobie tutaj posortowałem, poukładałem. Rozkładanie tego modelu zajęło mi około 1,5 godziny. Zabieram się do składania drugiego śmigłowca. Zapraszam Was wszystkich do oglądania.
Jak widzicie, moi kochani, model drugi złożony. W tym oto modelu mamy tylko dwie opcje Power Function, mianowicie nasze śmigła oraz opuszczanie linki. Natomiast brakuje nam mechanicznej klapy oraz otwieranego spodu. Tylnią klapę otwieramy tutaj manualnie, jak również manualnie otwierane są boczne drzwi, które otwierają się na bok. Ten model nie posiada amortyzowanego zawieszenia, jest sztywny, a tutaj mamy nasze sterowanie, mianowicie przełączenie pomiędzy śmigłami a opuszczaniem linki. Ok, moi drodzy. Moi kochani, to już chyba wszystko, co mogłem zaprezentować odnośnie tych dwóch modeli. Jeżeli Wam się podobało, to oczywiście zostawcie lajka, swój komentarz. Jeżeli chcecie oglądać następny odcinek, subskrypcję. No i oczywiście zapraszam wszystkich do oglądnięcia kolejnego odcinka i zdradzę Wam, co będzie w następnym odcinku. Jest to model koparki Volvo set numer 42053. Jest to o tyle fajny zestaw, ponieważ posiada system pneumatyki. Zestaw nie posiada Power Function, aczkolwiek można do tego modelu Power Function zamontować. Jest tutaj zamieszczona o tym informacja. I oczywiście ja zmontuję ten zestaw z Power Function. Zobaczymy, jak to wszystko będzie ekstra wyglądać. No i cóż, to tyle, co przygotowałem dla Was w tym odcinku. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Zapraszam Was na kolejne odcinki. Pozdrawiam ciepło, trzymajcie się, hej!